Urodziny Romana Dmowskiego. On tam mieszkał w Chludowie. Zapraszamy Was wszystkich, narodowców, patriotów. Pogadamy, zmierzymy się z tą rzeczywistością, która nas czeka tutaj w Polsce. Porozmawiamy o myśli nowoczesnego Polaka. Zapraszamy.
Powiedział: zmierzymy się z rzeczywistością, która nas czeka dziś w Polsce. Edwin, te twoje ostatnie słowa były wyrocznią dla ciebie. Są tacy, którzy nie pozwolili ci długo czekać. Nie zawahali się pokazać, jaką dziś mamy rzeczywistość w Polsce. Dziś żegnamy cię, Edwin, drogi przyjacielu. Żegnamy cię, Edwin, rodaku polski nasz. Nieważne, co przyszłość nam przyniesie i co jest przed nami, my wiemy, że zawsze będziesz z nami szedł. Tą drogą, do której zmuszeni jesteśmy iść, aż do zwycięstwa. Byłeś liderem nas, bohaterem. Pokazałeś, jak patriotą być, jak kochać swój kraj i swoich rodaków w nim swych. I zawsze miałeś na to czas. Chciałeś uratować to, co dla nas w naszych sercach najcenniejsze i póki wciąż było jeszcze coś do uratowania. Nie pozwolimy ci odejść w zapomnienie. Połączyłeś nas w tej walce o naszego narodu godność i o to, co nasze. My wiemy, będziesz wiecznie żył w nas, że nigdy nie zginąłeś. Przejęliśmy twój cel, który teraz przyświeca nam. Zostałeś ukrzyżowany za to, co kochałeś, za wolną Polskę, za Polaków, za nas, za miłość do narodu, za przyszłość naszych dzieci. Ale zjednoczyłeś nas i tego już nikt nie zmieni. Pokazałeś nam, że każdy z nas jest liderem. Pokazałeś nam, którą drogą iść. Chciałeś przebić ten niewidoczny mur i dać nam wolność, nim wszyscy znikniemy. Nie ma pojednania i nigdy nie będzie. To słowo już nic nie znaczy. Mamy już inny cel. Tu jest miejsce tylko dla jednej rodziny. Pokazała nam to rzeczywistość, która nas czeka dziś w Polsce, na którą już dłużej bezczynnie czekać nie możemy.
Byłeś więcej niż rodzina dla nas. Byłeś wielkim Polakiem, bohaterem, patriotą. Zostałeś uwieczniony w Złotej Księdze historii Polski. Spoczywaj w pokoju, nasz wielki bracie. Zabrano ci szansę dokończyć dzieła, które zacząłeś. W kraju, który świat zapomniał. Ale my ten ciężar przejmiemy, dokończymy. Żeby nie było tak, że przechodzień, który kiedyś tu zawita na tę ziemię, nie zadał pytania, czy tu kiedyś była Polska?